Witam Was serdecznie, moi drodzy. Ja mam na imię Kuba i będę Waszym przewodnikiem po świecie historii. Dzisiaj przypada rocznica wydania jednego z najważniejszych albumów w historii metalu, mianowicie The Number of the Beast Iron Maiden. I z tej okazji chcę się przyjrzeć jednemu z ciekawszych tematów, które bardzo często właśnie Maideni podejmują w swoich tekstach, w swoich utworach, mianowicie historia. Po prostu historia jest tak wdzięcznym tematem, że można spokojnie o tym śpiewać od kilku dziesiątków lat i z powodzeniem robią to właśnie Maideni. Tak więc po kolei idąc, płyta po płycie, utwór po utworze, zaczynamy. Na pierwszy ogień idą oczywiście z płyty Killers, The Ides of March i Chingis Khan. Tutaj nie ma wiele do mówienia, ponieważ oba utwory są instrumentalne i poza tytułem nie mają najmniejszego związku z historią. Na płycie Number of the Beast mamy dwa utwory, które traktują właśnie o historii. Pierwszy to Invaders i drugi to Run to the Hills. W obu przypadkach nie mamy do czynienia z jakimś konkretnym wydarzeniem, które można byłoby opisać po prostu data, wydarzenie, przebieg i tak dalej, i tak dalej. Oba utwory dotyczą bardziej procesów. Invaders to jest historia ataków wikingów na Wyspy Brytyjskie, natomiast Run to the Hills opowiada o walkach w Ameryce, Indianie przeciw białym. Tak więc mówię, oba te utwory ciężko jest powiedzieć, żeby to było jakieś przydatne w nauce historii, ale bardzo fajnie obrazują pewne zjawiska, pewne dłuższe procesy. Tak więc jeśli szukacie faktycznie czegoś do posłuchania, jak bliżej mogło wyglądać właśnie najazd czy to wikingów, czy białych na Amerykę, te dwa utwory z tej właśnie płyty są świetnym rozwiązaniem. Kolejna płyta, czyli Piece of Mind, przynosi nam jeden chyba z najbardziej znanych utworów, a na pewno jeden z najbardziej znanych riffów Maidenów, czyli The Trooper. Utwór ten poświęcony jest, jak wiemy z wiedzy pozaźródłowej, wojnie krymskiej. Przy czym bardzo to jest istotne, nie mówi konkretnie o wojnie, bardziej to jest pisane z perspektywy uczestnika jednej z bitew tej wojny. Najprawdopodobniej jest to żołnierz brytyjski. Natomiast nie wiemy dokładnie, kto to jest, co to za bitwa, o co chodzi. Tak więc utwór dopiero kiedy się wczytać i poczytać inne materiały, wiadomym jest, że chodzi o wojnę krymską. I jest, mówię, na pewno pisany z perspektywy uczestnika. Żołnierz mówi nam, że grają trąby, Szarża się zaczyna, zabito pod nim konia i tak dalej, i tak dalej. Tak więc znowu, jeśli szukacie konkretnych faktów, to ciężko będzie je tutaj znaleźć, ale też doskonale oddaje to atmosferę w ogóle pola bitwy, a już zwłaszcza tamtego okresu. Kolejny krążek, czyli Powerslave. Cały krążek jest, czy sama okładka, czy w ogóle wygląd tej płyty jest inspirowany przez starożytny Egipt. Natomiast pierwszy utwór z tej płyty to jest Aces High i to jest jeden z znowu najbardziej znanych utworów Maidenów. W wersji koncertowej zawsze jest poprzedzony fragmentem przemowy Churchilla, w której mówi on, że Brytyjczycy czy w ogóle alianci będą walczyć na morzach, na lądach, do samego zwycięstwa nie poddadzą się. A potem rozpoczyna się utwór, który traktuje o bitwie o Anglię. Przy czym znowu odnieść można wrażenie, kiedy słucha się tego utworu, że bitwa to jest po prostu jeden dzień, jedno wydarzenie. Od rana do wieczora i to wszystko. Wiemy oczywiście, że bitwa o Anglię to jest długa bitwa wielomiesięczna, natomiast ten utwór jest pisany ewidentnie z perspektywy pilota. Tak więc siedzimy z pilotem w kokpicie, czy w zasadzie wsiadamy z pilotem do kokpitu na pasie startowym i tam rozpoczyna się cały utwór. Walka z niemieckim najeźdźcą, walka z niemieckimi samolotami. Także to jest bardzo też fajnie przedstawione, tylko niestety cały czas brakuje takiego powiedzenia, że to jest właśnie ten okres, że to jest to wydarzenie, że to jest właśnie ta bitwa. To jest wszystko do doczytania w materiałach pozaźródłowych. Jedna chyba z najbardziej niedocenianych płyt Maidenów, Somewhere in Time. Bardzo specyficzny klimat, bardzo specyficzna atmosfera tej płyty, co wcale nie znaczy, że płyta jest zła, a wręcz przeciwnie. Natomiast na niej znajduje się chyba, moim skromnym zdaniem, najlepszy historycznie utwór Ironów, mianowicie Alexander the Great. To jest, można śmiało powiedzieć, muzyczna biografia Aleksandra. Są tutaj właśnie postaci, są daty, są wydarzenia, są najważniejsze informacje. Taki właśnie bryk z biografii Aleksandra. Jeśli potrzebujecie na szybko sprawdzić sobie jakieś fakty z życia tego wielkiego wodza, to jest właśnie świetny utworek, żeby to sobie sprawdzić. Mówię, od urodzenia Aleksandra do jego śmierci, krok po kroku mamy właśnie to opisane na tej konkretnie płycie.
Lata 90. XX wieku to jest czas, kiedy na wokalu u Maidenów występował nie Bruce Dickinson, tylko Blaze Bayley. I płyta Virtual Eleven, czyli druga płyta z Bayleyem w składzie i ostatnia jednocześnie. Zmieniła się oczywiście stylistyka, zmienił się sposób grania, ale jedno jest niezmienne, dalej historia przewija się przez teksty Maidenów. I na tej właśnie płycie, tym krążku, mamy właśnie utwór The Clansman. Clansman można spokojnie zestawić z Braveheartem. Dotyczy dokładnie tej samej tematyki, mianowicie walk Szkotów o niepodległość, o samodzielne istnienie, XIV wiek, ale to jest ten sam problem, co w pozostałych przypadkach. Musimy doczytać z wiedzy czy z materiałów pozapłytowych, że dotyczy to właśnie tego, bo nie przewija się tutaj ani postać Roberta de Bruce'a, ani Williama Wallace'a. Nie ma tych nawiązań, nie wiem, do bitew, nie ma informacji o królu Edwardzie Angielskim i tak dalej, i tak dalej. Natomiast można śmiało powiedzieć, że tak jak Braveheart, powiedzmy sobie, że oczywiście nie w 100%, ale pokazuje historię, tak The Clansman doskonale oddaje atmosferę. Tak więc można śmiało powiedzieć, że to jest najważniejszy, czy największy atut płyt Maidenów, największy atut utworów historycznych u Maidenów. Mianowicie, nawet jeśli nie ma opisanego wydarzenia tak od początku do końca, to atmosfera, jaka towarzyszy wydarzeniom czy procesom, jest na tych utworach świetnie oddana. Druga płyta po powrocie Dickinsona do składu, mianowicie Dance of Death, przynosi nam dwa kolejne utwory historyczne. Pierwszym z nich jest Montsegur, a drugim Paschendale. Montsegur to jest twierdza Katarów, czyli heretyków średniowiecznych, którzy do XIII wieku tam się właśnie bronili. Utwór ten nie mówi nam ani o zdobyciu tej twierdzy, ani o walkach, tylko poznajemy w zasadzie tę twierdzę po jej zdobyciu, pełną krwi, pełną ciał, zniszczenia i nie ma tam ani postaci, ani daty, ani momentu tego wydarzenia, ale pada chyba najsłynniejsze hasło, albo to jedno z najsłynniejszych haseł średniowiecza: zabić wszystkich, Bóg rozpozna swoich. Biskup, który dowodził właśnie zdobyciem twierdzy, tak miał odpowiedzieć żołnierzowi, który Stwierdził, że ci Katarzy w żaden sposób nie różnią się od katolików. Tak więc dla biskupa życie Katarów było naprawdę mało, mało warte. Natomiast drugim utworem z tej płyty jest Paschendale, czyli tak zwana trzecia bitwa pod Ypres. W trakcie właśnie tej bitwy na tak wielką skalę po raz pierwszy użyto gazów bojowych. Później zostały one, rozprzestrzeniły się i były używane przez obie strony frontu, natomiast po raz pierwszy na taką skalę to jest właśnie bitwa pod Ypres. I utwór ten, czy tekst jest pisany z perspektywy żołnierza, który wychyla się z okopu i obserwuje zniszczenia, obserwuje leżące na drutach ciała, obserwuje leje po pociskach, także całą grozę, całe zniszczenie, jakie niesie ze sobą właśnie pobojowisko, poznajemy oczami tego właśnie żołnierza. Nie ma powiedziane dokładnie, kiedy ta bitwa miała miejsce, ani gdzie leży Paschendale, nie ma postaci, ale jest właśnie groza wojny, ogrom zniszczeń i przede wszystkim to przejmujące cierpienie żołnierzy walczących na froncie zachodnim. Kolejna płyta, na której znajdują się tym razem dwa utwory poświęcone historii. Płyta oczywiście A Matter of Life and Death i te dwa utwory to są Pilgrim i The Longest Day. I o ile Pilgrim, można powiedzieć, dotyczy po prostu pielgrzymów takiego czy innego okresu, w internecie można spotkać informację, że Pilgrim dotyczy osadników, którzy przypłynęli w XVII wieku do Ameryki budować nowy świat. Tylko w tekście nie ma do tego ani odrobiny nawiązania. Nie ma o tym w ogóle informacji. Więc śmiało można powiedzieć, że pielgrzymi po prostu zostali w tym tekście opisani, pielgrzymi ogólnie, niekoniecznie ci, którzy wypłynęli do Nowego Świata. Natomiast The Longest Day to jest utwór poświęcony operacji Overlord, a dokładnie rzecz ujmując D-Day, czyli lądowanie w Normandii w czerwcu 1944 roku. I też jest to utwór bardziej pisany z perspektywy żołnierza, który właśnie ląduje na plażach Normandii w 1944 i pierwsze, co go wita na obcej ziemi, to są oczywiście kule nieprzyjaciela. I bardzo sprytnie jest to nawiązane, ponieważ w tekście mowa jest Overlord, który jest twoim panem, a nie twoim Bogiem. Więc to jest tutaj faktycznie to sprawnie nawiązane do tejże operacji i tym samym możemy śmiało odczytać D-Day, czyli The Longest Day, dla żołnierzy, którzy walczyli wtedy faktycznie najdłuższy dzień, czy jeden z najdłuższych dni w ich życiu.
Jak na razie ostatnia płyta Maidenów sprzed kilku lat, The Book of Souls. Znowu bardzo specyficzna atmosfera panująca na płycie. Natomiast utwór, który nas tutaj najbardziej interesuje, to jest ostatni, czyli Empire of the Clouds. Tytuł niewiele nam mówi, ale 1.
I know what I want, I'll say what I want, and no one can take it away.
I myślę, że to by było na tyle. Oczywiście inspiracji u Maidenów można szukać jeszcze oczywiście w popkulturze, literaturze, w filmie i tak dalej, i tak dalej, w wielu innych jeszcze miejscach. Natomiast jeśli Wam się podobało, dajcie znać w komentarzach, a chętnie zanalizuję historię w innych utworach innych zespołów. Ja Wam tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, no i do zobaczenia następnym razem.